No to zdrowie, karwa szwasz barabę. I pszczółka młoda, a stara dziewczyna żyć nie może. Pszczółko, powiedz coś, jak się czujesz w Ostrołęce, w dupę węża?
Dobrze, cool.
Podoba ci się Ostrołęka, a jutro będzie Łomża, będziemy Łomżyk uprawiać na plaży.
Muzeum Żołnierzy Wyklętych, tam było fajnie.
Co?
Więzień i te sprawy, tam było fajnie.
Gdzie było fajnie?
W hołdzie Muzeum Żołnierza Polskiego.
No, nie, żołnierza wyklętego, pszczółko. Podobało ci się tam? A ty telefonowałaś telefonicznie telefonem nawet. No to bardzo dobrze. O, i też jeszcze Piotrkowi pokażemy łazienkę, chociaż co tu pokazywać? No jak zwykle, kibel, umywalka i prysznic, no po prostu nic więcej. Dobre piwo Stasiu leje, po byczku. Po byczku. A to właśnie bilet. Bilet z Muzeum Żołnierza Wyklętych, proszę bardzo.